Już 2 tygodnie szczypiorniści KSZO Odlewni Ostrowiec Świętokrzyski przygotowują się do nowego sezonu 2014-2015. W nim występować będą na zapleczu Superligi po awansie, jaki wywalczyli sobie w meczach barażowych ubiegłego sezonu. Ostrowczanie rywalizować będą w grupie B pierwszej ligi m.in. z drużynami Wiretu Zawiercie, Miedzi Legnica, KSSPR Końskie oraz ze spadkowiczem z polskiej Superligi Gwardią Opole. W okresie przerwy między sezonami Beniaminek z Ostrowca został wzmocniony nowymi graczami, którzy mają podnieść poziom sportowy drużyny. Jednak najważniejszą zmianą przed nowym sezonem była ta w sztabie szkoleniowym pomarańczowo-czarnych. Ze względów osobistych z funkcji szkoleniowca zespołu zrezygnował Zbigniew Tłuczyński. Jego miejsce zajął były trener pierwszoligowego teamu z Końskich oraz asystent trenera reprezentacji Polski juniorów Rafał Przybylski. Natomiast nowymi zawodnikami zespołu KSZO Odlewnia zostali 31-letni Tomasz Pomiankiewicz, starszy brat grającego od roku w ostrowieckiej drużynie Radka. W ubiegłym sezonie grał na parkietach Superligi w zespole KPR-u Legionowo. W polskiej Ekstraklasie w ubiegłym sezonie zagrał w 25 meczach i rzucił 64 bramki. Tomasz Pomiankiewicz jest wychowankiem Padwy Zamość. Kolejnym nowym zawodnikiem pomarańczowo-czarnych jest 21-letni kołowy siódemki Miedź Legnica Adrian Wojkowski. Kolejnym, 19-letni, rozgrywający Vive Targów Kielce ostatnio gracz Piotrkowianina Piotrków Trybunalski, król strzelców finałowego turnieju Mistrzostw Polski Juniorów Rafał Jamioł. Następnym w talii trenera Rafała Przybylskiego 31-letni wychowanek AZS-u Politechnika Radom Michał Kalita. Prawdopodobnie w nowym sezonie w barwach KSZO Odlewni zabraknie Mariusza Kubisztala oraz Michała Zdziecha. Na dziś kadra zespołu nie jest jeszcze do końca dopięta.
Personalnie na papierze jest dobrze, tak jak cały czas powtarzam, z tego jeszcze trzeba stworzyć drużynę, jedność i grać.
W pierwszej fazie okresu przygotowawczego KSZO Odlewnia trenuje codziennie od poniedziałku do piątku, a w sobotę 2 razy rano i po południu. Są to głównie zajęcia mające na celu zbudowanie siły oraz wytrzymałości. Trening biegowy uzupełniają ćwiczenia na siłowni. Nowy szkoleniowiec zespołu optymistycznie podchodzi do zbliżającego się sezonu.
Myślę, że dobrze, chłopaki wytrzymują, nie ma tutaj jakichś kontuzji, drobne urazy. 2 tygodnie ciężkiej pracy za nami. Od przyszłego tygodnia zaczynamy trenować troszeczkę lżej, więcej, wprowadzamy teraz elementy taktyczne. No i 9 pierwsze granie przed nami z Przemyślem. Zaczynamy sparingi, później czeka nas turniej w Przemyślu w Końskich, a tak to trenujemy tutaj na własnej hali.
Debiutancki sezon 2014-2015 na zapleczu PGNiG Superligi KSZO Odlewnia Ostrowiec Świętokrzyski zainauguruje 13 września wyjazdowym meczem ze spadkowiczem z najwyższej klasy rozgrywkowej Gwardią Opole. Tydzień później Ostrowczanie zagrają po raz pierwszy przed własną publicznością, a ich rywalem będzie Olimp Grodków.
Chcemy osiągnąć jak najlepszy wynik, pokazać się z jak najlepszej strony. Przede wszystkim, żeby kibice z tego mieli satysfakcję.